Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Ja wiem, że mogę wyglądać na lekko zmarnowanego, ale przez dwa dni udało się zbudować tysiąc osiemnaście bombek, a jeszcze dwa weekendy przed nami. No dobra, nie ma co przeciągać, pora omówić kolejne nowości. A zaczynamy od LEGO City, bo chyba tych nowości też jest najwięcej już w styczniu, naprawdę wysyp wielu zestawów, ale czy będzie to szło w parze z ich jakością? Sami zaraz się przekonacie. Na początek motocykle z serii LEGO Stunts. Pierwszy z nich to motocykl z niedźwiedziem, no i sam niedźwiedź wygląda troszeczkę jak taki miś zombie i szczerze mówiąc to jest pewnie w tej kategorii co gość kurczak czy człowiek w wannie, więc myślę, że taki żartobliwy em, prowadzący motocykl całkiem spoko. Ten drugi jest nieco zwyklejszy, mamy tutaj cybernetycznego kierowcę i tak szczerze mówiąc raczej ten motocykl w ogóle nie robi na mnie jakiegoś większego wrażenia, ale to tyle jeśli chodzi o Stunts. Kolejne zestawy to szkolenie psów policyjnych w terenie, dziewięćdziesiąt złotych katalogowo, sto dziewięćdziesiąt siedem elementów. I znajdziemy tutaj dwa psy, dorosłego owczarka niemieckiego oraz szczeniaka. I myślę, że pod tym kątem to jest na pewno zestaw wart rozważenia. Mamy tutaj trochę akcesoriów do ćwiczenia psów, mamy też pojazd, który jest takim nieco przerośniętym samochodem terenowym. To jest po prostu taki pick-up, który ma taką przybudówkę i dodatkowo ciągnie niewielką przyczepę. No i poza tym znajdziemy tutaj dwójkę policjantów. Następny zestaw to posterunek policji Pościg, sto pięćdziesiąt złotych katalogowo, sto siedemdziesiąt dwa elementy. Jest to zestaw z serii cztery plus, więc mamy tutaj naturalnie dość dużo uproszczeń, ale też możecie spodziewać się tego, że nie znajdziecie tutaj naklejek, a jedynie nadruki. Natomiast tak jak sugeruje nazwa cztery plus, jest to naturalnie seria przeznaczona do najmłodszych odbiorców. No i w tym wypadku raczej nie spodziewajcie się tego, że ten posterunek będzie robił wrażenie od strony, jak został wykonany. To jest po prostu uproszczony budynek, który ma dawać zajawkę tym najmłodszym, którzy przerzucają się na przykład z Duplo na normalne Lego. Idąc dalej, mamy parking dla pojazdów uprzywilejowanych, trzysta złotych katalogowo za siedemset sześć elementów. I jak informuje nas napis na pudełku, zawarte są tutaj płytki drogowe. Moje przekleństwo już od dłuższego czasu, bo cały czas uważam, że pozbycie się płytek drogowych może obniżyć cenę zestawu, a jak ktoś chce rozbudować sobie miasto w oparciu o te płytki, to po prostu może kupić sobie zestawy uzupełniające z płytkami. Natomiast tutaj mamy taki miks, to jest karetka, to jest samochód policyjny i to jest również helikopter straży pożarnej, więc jak chcecie mieć namiastkę tych wszystkich najważniejszych serii z LEGO City, to możecie tutaj sięgnąć po ten zestaw. W tle jeszcze widzimy, że płonie jakieś drzewo i jeszcze przy okazji jakiś złodziej ucieka, więc ewidentnie jest co robić, te pojazdy uprzywilejowane znajdą sobie tutaj bardzo dużo zajęcia.
Akademia Policyjna, zestaw, który kosztuje czterysta dwadzieścia złotych katalogowo i składa się z osiemset dwudziestu trzech elementów. Ja tych elementów tutaj tak na pierwszy rzut oka nie widzę. Zestaw jest, na pewno będzie ciekawy dla najmłodszych, z tego względu, że jest tutaj co robić. Mamy tyrolkę, mamy też ściankę wspinaczkową, więc policjanci zdecydowanie mogą ćwiczyć swoją tężyznę fizyczną. Dodatkowo mamy tutaj konia, więc nawet i kawaleria znalazła tutaj dla siebie kawałek miejsca. Tyle, że ten zestaw po prostu wygląda słabo od strony tego, jak został zbudowany i może będzie inaczej po zbudowaniu. Ja nie twierdzę, że on na pewno jest cienki, bo wiecie, tak już było z kilkoma zestawami City, które na pierwszy rzut oka wyglądały fajnie, jak na przykład szkoła, a potem po zbudowaniu okazały się słabe, ale na przykład szpital bardzo pozytywnie mnie zaskoczył i może tutaj będzie podobnie, natomiast na pierwszy rzut oka ten zestaw po prostu mnie nie zachęca, ale najmłodszym powinien sprawić dużo frajdy, bo tutaj naprawdę jest co robić. Jeśli ktoś chce mieć zestaw, w którym będzie miał dużo zabawy, zdecydowanie tutaj ją znajdzie, więc tak też pa- należy patrzeć na te zestawy, nie ma się co oszukiwać. Łódź strażacka to dziewięćdziesiąt złotych i sto czterdzieści cztery elementy. Łódź pływa i taką informację też znajdujemy na opakowaniu. Oprócz łodzi mamy ponton, no i mamy też policjanta, który został wyposażony w jetpack, <laughs> który miota wodą, więc w ogóle to jest takie bardzo mocno przekombinowane. Sama łódź nie jest zbyt duża, ale mamy tutaj trochę miotaczy groszków, żeby rzeczywiście udawać, że używamy wody do gaszenia pożaru. No a idąc dalej mamy terenowy pojazd Straży Pożarnej i tutaj szczerze mówiąc to może być e, hmm, zestaw, który może okazać się ciekawy, z tego względu, że ten pojazd jest naprawdę duży, jest naprawdę pancerny, a istotna rzecz, dwieście pięćdziesiąt złotych katalogowo i pięćset dwa elementy. E, Mamy tutaj gaszenie dwóch pożarów, bo płonie coś, co jest bardzo chyba istotne dla infrastruktury miejskiej, a z tyłu jeszcze płonie miejsce, w którym mieszka zając, który z tej norki sobie wyszedł. No i mamy tutaj drona, który też coś gasi, mamy ten potężny samochód Straży Pożarnej, w którym, jak widzicie, mamy drzwi, to już jest plus. No i mamy też miejsce, gdzie rzeczywiście możemy upchać całą gromadkę strażaków. Kolejny zestaw to remiza strażacka i wóz strażacki za sto pięćdziesiąt złotych katalogowo i składający się ze stu pięćdziesięciu trzech elementów. cztery plus, więc też weźcie poprawkę na to, że mimo wszystko jest to zestaw dość uproszczony. A ciężarówka ratowników zwierząt to też zestaw cztery plus, ale myślę, że bardzo wdzięczny, bo za pewnie czterdzieści sześć złotych katalogowo dostajemy pięćdziesiąt osiem elementów, dwie minifigurki i dwa zwierzaki. Dostajemy kota oraz bulldoga francuskiego. No dla mnie zestaw obowiązkowy, żeby mieć kolejną kopię Eevee, choć co prawda o innym ułaszczeniu, bo Eevee jest płowa, a ten piesek jest taki bardzo piaskowy. No ale idziemy sobie jeszcze dalej. Elektryczny samochód sportowy. Szczerze mówiąc, Jakoś mocno mnie nie przekonuje. czterdzieści sześć złotych dziewięćdziesiąt pięć elementów. Bryła taka naprawdę, powiedziałbym, mocno przeciętna, trochę na wzór starych sześciostudowych Speed Championsów, tyle że i tak do nich nie ma startu. Ale po prostu te pojazdy z Lego City chyba już takie są. Następny zestaw to furgonetka z pingwinem, czy też właściwie w kształcie pingwina, czy na niego stylizowana. Za osiemdziesiąt pięć złotych katalogowo składa się ze stu dziewięćdziesięciu czterech elementów, a na dachu znajdziemy wielki kubek z napojem. Mieliśmy już furgonetkę z pizzą, mieliśmy furgonetkę z lodami, pora teraz na furgonetkę z napojami. To akurat bardzo fajna jest koncepcja tych food trucków, które są w kształcie czegoś, które mają wielkie takie banery reklamowe też w kształcie czegoś i to akurat jest według mnie duży plus. Koparka za osiemdziesiąt pięć złotych katalogowo i składająca się ze stu czterdziestu ośmiu elementów, według mnie bardzo słaba i ewidentnie tutaj trochę chyba zabrakło koncepcji, albo po prostu ktoś stwierdził, dobra, musimy mieć koparkę, niech ją ktoś zrobi na szybko. Wygląda biednie, dodatkowo to, co jest dookoła koparki, absolutnie wygląda jak przypadkowe klocki, które zostały gdzieś tam powrzucane, bo okej, ja rozumiem, że tutaj coś zostało zburzone, bo mamy jakieś deski, mamy jakieś cegły, ale mimo wszystko w ogóle ten zestaw mnie nie przekonuje. Ciężarówka recyklingowa wygląda nieco lepiej, sto pięćdziesiąt złotych katalogowo i dwieście sześćdziesiąt jeden elementów. Znajdziemy tutaj również pojemniki do segregowania odpadów, a sama ciężarówka to koncept podobny do tego, co mieliśmy niedawno w LEGO Friends, tyle że w wydaniu LEGO City. I akurat myślę, że wygląda to jakoś tak nawet przyzwoicie. Przygody samochodem terenowym z napędem cztery na cztery, sto trzydzieści złotych i dwieście pięćdziesiąt dwa elementy. Mnie osobiście pojazd się nie podoba, ale jeśli chcecie pobawić się ruchomym zawieszeniem, o którym też jest mowa na opakowaniu, no to może Wam ten zestaw jakoś tak bardzo mocno się spodoba i będziecie chcieli sobie troszeczkę poświrować i wypróbować, jak to wszystko działa. Ciężarówka na turniej gier, tutaj koncepcję widzę podobną do tej ciężarówki z kosmiczną karuzelą, sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i trzysta czterdzieści cztery elementy, cztery minifigurki, no i mamy tam zainscenizowany pojedynek gamerów. Wygląda to, myślę, całkiem przyzwoicie, tyle że sam ciągnik siodłowy absolutnie tutaj mnie nie przekonuje. Warsztat tuningowania samochodów za dwieście trzydzieści złotych, pięćset siedem klocków. Jeśli lubicie takie klimaty w stylu Need for Speed Underground, to tutaj będziecie mogli wyżyć się na tym, żeby zmodyfikować samochody. Jest tutaj cała masa sprzętu, no i też opcje do modyfikacji tego, jak samochody wyglądają. Za czterdzieści sześć złotych będzie można kupić traktor w parku. No ale umówmy się, to jest po prostu taki bardzo mały pojazd i chyba najciekawsza w tym zestawie jest wiewiórka, osiemdziesiąt sześć elementów, tak dla ścisłości. Motocykl policyjny, pościg za samochodem, czterdzieści sześć złotych i pięćdziesiąt dziewięć elementów. To jest chyba najbrzydszy samochód z Lego City, jaki kiedykolwiek widziałem. Ba, to jest chyba najdziwniejszy i najbrzydszy, najgłupiej skonstruowany samochód w ogóle chyba w Lego, jaki widziałem. I absolutnie ten pojazd nie powinien trafić do produkcji, bo wygląda przeokrutnie źle.
Wóz strażacki cztery na cztery, czterdzieści sześć złotych, dziewięćdziesiąt siedem elementów, mały zgrabny pojazd, dodatkowo wyposażony w skrętne osie. No i mamy też tam z tyłu, widzę, dzielną strażaczkę, która ratuje kota przed pożarem. Kład i siedlisko wydry. czterdzieści sześć złotych, dziewięćdziesiąt elementów i dwie wydry w zestawie. Chyba nie muszę Was przekonywać mocniej do zakupu tego zestawu. Nowe odlewy zwierząt, dodatkowo żaba, dodatkowo ryba. Zdecydowany must have. No i mamy jeszcze taki trening policyjny, to będzie polibak, który pewnie będzie gdzieś tam do dorwania na wolnym rynku. I jeszcze jest jeden polibak, gdzie mamy panią na hulajnodze wraz z huskim i obok nich drzewko. To tyle jeśli chodzi o City. Pora przejść do LEGO Technic, bo tutaj też kilka zestawów się pojawiło. I zacznę może od polibaga z wózkiem widłowym, który wygląda naprawdę całkiem zgrabnie. Tylko pytanie, czy on będzie dołączony do jakiegoś magazynu, czy będzie gratisem, a jak nie, to postaram się go też gdzieś dorwać, bo naprawdę wygląda bardzo sympatycznie. I sympatycznie również wygląda wywrotka, która składa się ze stu siedemdziesięciu siedmiu klocków, będzie kosztować czterdzieści sześć złotych i jest to zestaw dwa w jednym. Będzie można przebudować wywrotkę na taką niewielką koparkę. Ratrak, sto siedemdziesiąt osiem elementów, czterdzieści sześć złotych, również zestaw dwa w jednym. Ratrak sam w sobie w ogóle wygląda fajnie, jest wyposażony w gąsienicę, a z drugiej strony możecie zobaczyć, jak prezentuje się konstrukcja alternatywna i to jest jakiś taki skuter śnieżny, aczkolwiek skuter śnieżny już mnie nie przekonuje, ale Ratrak wygląda naprawdę fajnie. Kolejne zestawy z serii Monster Jam też się pojawią, dziewięćdziesiąt złotych katalogowo, dwieście siedemnaście elementów i przed Wami Dragon, który wygląda naprawdę dobrze i myślę, że obok innych Monster Jamów będzie prezentował się naprawdę świetnie. A oprócz Dragona możecie też kupić Dalmatyńczyka, cena taka sama, tyle że dwieście czterdzieści cztery elementy. I akurat Dalmatyńczyk jakoś tak mocno mnie nie przekonuje, ale w ogóle, co istotne, są to modele dwa w jednym i można je przerobić na konstrukcje alternatywne. Jest jeszcze bolid Bugatti, ale o nim już Wam jakiś czas temu mówiłem, dziewięćset pięć elementów, dwieście czterdzieści złotych i myślę, że to będzie bardzo fajny wstęp dla tych, którzy chcą zainteresować się serią Technic i mieć tutaj jak najwięcej rzeczy, które działają. Pracujący silnik, pracującą kierownicę i pod tym kątem to będzie na pewno bardzo fajny wybór i myślę, że jeśli chodzi o Technic, to wszystko, ale są jeszcze dwa zestawy z serii Creator trzy w jednym i są to naprawdę obłędne zestawy. Dawno nie widziałem tak udanych zestawów z Creatora pod kątem tego, jak też świetnie prezentują się konstrukcje alternatywne. Biały Królik to zestaw, który będzie kosztował dwadzieścia euro katalogowo, czyli pewnie dziewięćdziesiąt złotych w naszej walucie, dwieście pięćdziesiąt osiem klocków. Królik wygląda fantastycznie, a oprócz królika można jeszcze zrobić fokę i kakadu i te zwierzaki również prezentują się świetnie. To jest naprawdę niesamowicie ładny zestaw, a oprócz tego zestawu pojawi się również karmnik dla ptaków, no i tutaj wygląda również świetnie. Mamy tutaj naprawdę potężne statko ptaków.
Sama budka wygląda bardzo dobrze, trzydzieści euro katalogowo, czyli sto trzydzieści lub sto czterdzieści złotych w P L N-ach, czterysta siedemdziesiąt sześć elementów i jeszcze dwa alternatywne zestawy, a wśród nich ul oraz ławka, na której siedzą sobie leśne zwierzaki i przyznam szczerze, że ja w obu zestawach jestem zakochany, bo są naprawdę fenomenalne. A czy fenomenalne są kolejne mechy z Marvela? Raczej nie, ale jeśli macie poprzednie, to i tymi możecie uzupełnić kolekcję i są to mechy Hulka, e, który wygląda akurat całkiem spoko. sto trzydzieści osiem klocków i piętnaście euro katalogowo. Następnie mamy mech Thanosa i myślę, że to jest zestaw, który zainteresuje najwięcej z Was z tego względu, że mamy tutaj kamienie nieskończoności, które, przypominam, kiedyś trzeba było zbierać w różnych zestawach, a teraz kupując jednego mecha w takiej samej cenie jak mech Hulka, będziecie mieli całą kolekcję kamieni. I na końcu mech Rocketa, który chyba wizualnie wygląda najsłabiej, ma takie bardzo delikatne nogi, ale za to ma wyrzutnie pocisków i plusem, myślę, jest to, że jego ogon został zrobiony z krzaka, a ja akurat te krzaki lubię. Co do Speed Champions, tutaj premierę w styczniu będzie miał tylko jeden zestaw, bo kolejne pojawią się dopiero na wiosnę, no ale w tym zestawie znajdziemy figurkę Briana O'Connora i jest to Nissan Skyline G T R R trzydzieści cztery, sto złotych katalogowo, trzysta dziewiętnaście elementów, ale myślę, że jeśli chodzi o serię Speed Champions, to już wcześniej mieliśmy dużo ciekawiej wykonane zestawy i to myślę, że jest najlepsza recenzja tego zestawu, a na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!